dwudziestego siódmego grudnia, czyli nie tak strasznie dawno temu, w Polsce i w całej Unii Europejskiej rozpoczęły się masowe szczepienia przeciwko koronawirusowi SARS CoV dwa. No i co w związku z tym? Według niektórych to wielki krok w walce z pandemią, a według niektórych to początek akcji depopulacyjnej i zniewolenia. Ja wiem, że od marca dwa tysiące dwudziestego w Polsce zaroiło się po prostu od niespełnionych wirusologów, lekarzy, wakcynologów, epidemiologów, statystyków, analityków, bakteriologów, genetyków, ekonomistów i tak dalej. Niemniej ja przyznaję się, że nie jestem jakimś specjalistą, ale chcę po prostu publicznie zastanowić się nad za i przeciw tym szczepieniom. Pierwsza rzecz, na którą trzeba według mnie naprawdę zwrócić uwagę, to to, że cóż, wszyscy się zaszczepimy. Nie oszukujmy się, nawet jeśli nie będzie przymusu szczepień, to życie osób niezaszczepionych będzie tak uciążliwe, że po prostu złamie się ich albo wypchnie na margines życia. No taka prawda, kwarantanna, świadectwo szczepień przy pracy i tak dalej. Po prostu nie zaszczepisz się, nie ma ciebie. A druga rzecz to zastanawia mnie to, że ty-, tyle ludzi jest zaniepokojonych, że to takie niebezpieczne i szkodliwe dla zdrowia może być, że oni się chyba jednak nie zaszczepią. Okej, możecie się nie zaszczepić, ale ile z takich osób pali papierosy, pije piwo, wino, wódkę, ćpie trawę, obżera się słodyczami, je mięso, w tym wieprzowe po kilka razy dziennie, chodzi spać o drugiej w nocy. To już aż tak bardzo na zdrowiu nie zależy? Dopiero kiedy pojawia się szczepionka, to wtedy stają się tacy fanatykami zdrowia, tak? Bo szczepionka jest gorsza niż wyżej wymienione. No to jest hipokryzja. Ale przechodząc do meritum, analiza kilku argumentów proszczepiennych razy antyszczepiennych. jeden. Szczepionki zlikwidowały już masę chorób zakaźnych. Tak, z tym ciężko się kłócić. Polio, tężec, krztusiec, ospa prawdziwa i tak dalej, i tak dalej. O tych chorobach udało się prawie zapomnieć właśnie dzięki szczepieniom. Z drugiej strony nie znaczy to, że obecne szczepionki poradzą sobie z COVID dziewiętnaście, a taka na przykład grypa hiszpanka została pokonana długo, zanim powstała na nią szczepionka. Dwa. Szczepionki przeciw koronawirusowi powstały w kilka miesięcy, a najszybciej do tej pory szczepionka powstała w cztery lata.
Jak najbardziej, prawda, jest to powód do niepokoju. Nikt nie ma prawa znać jej długofalowego działania. Ale też od lat nie było sytuacji, aby cały świat tak bardzo potrzebował konkretnej szczepionki w jak najszybszym czasie, co skłoniło do nadzwyczajnego wysiłku i nadzwyczajnej kontroli. Zresztą, tyle się mówi o tym, że korporacje farmaceutyczne i medyczne ukrywają prawdziwe leki, gdyż opłaca im się leczyć, ale nie wyleczyć pacjentów. Może teraz właśnie pokazały pełnię swoich możliwości, gdyż nie dało się dłużej utrzymywać całej planety w kwarantannie. Może to nie ta szczepionka powstała za szybko, ale inne za wolno. Trzy. Nie ma innej opcji niż szczepionka. Nie da się utrzymywać całego świata w kwarantannie, a koncepcja zbiorowej odporności upadła. No, trudno mi się nie zgodzić. Bez szczepionki i ten koronawirus i tak kiedyś zaniknie. Może nie na zawsze, ale na długi okres. Pandemie i epidemie tak mają, że po prostu przychodzą na rok lub dwa, a potem odchodzą. To kiedyś było cykliczne. Niemniej, na pewno szczepionka ukróci czas pandemii o kilka miesięcy i przyspieszy powrót do normalności. No i miejmy nadzieję, że zapobiegnie nawrotom zmutowanego koronawirusa w przyszłości. Zaś co do zbiorowego przechorowania, tak zwany model szwedzki poniósł porażkę, co przyznali sami Szwedzi. Szwecja ma jedną z najwyższych śmiertelności na osobę, wielokrotnie bijąc pod tym względem sąsiednie kraje, Norwegię, Finlandię, Danię i Islandię, które mają podobnie niskie zagęszczenie ludności. Zakładając, że w Polsce śmiertelność wynosi dwa procent, to gdyby zachorowała chociażby połowa populacji Polski, to zmarłoby powiedzmy, że około trzysta czterysta tysięcy osób, a nawet więcej, bo szpitale byłyby totalnie zapełnione i ekstremalnie przeciążone. A ludzie, którzy przechodzą nie tak bardzo ciężkie, ale również ostre zakażenia i normalnie dałoby się ich uratować, tak umarliby. No i chorzy na cokolwiek innego nie mieliby żadnych szans. Masa trupów na ulicach. I tak myślę, że ponad milion osób by odeszło. cztery. Wytrzymaliśmy długo bez szczepionki, epidemie nie trwają naturalnie. Dłużej niż rok, dwa i zanikają bez szczepionki. Obecnie już mamy spadek zachorowań. Tak, ale po pierwsze, na pewno warto przyspieszyć choćby o kilka tygodni powrót do normalności. Po drugie, szczepionka może zapobiec nawrotom oraz endemiom. Po trzecie, epidemia hiszpanki, która w ogóle zanikła na zawsze, w zasadzie bez szczepionki, czy cykliczne epidemie dżumy to mimo wszystko bardziej śmiertelne epidemie. A im niższa śmiertelność, tym dłużej epidemia się utrzymuje.
Póki co sytuacja z koronawirusem rozwija się prawie identycznie co z, co z Hiszpanką, ale nie wiadomo, jak to, jak to potoczyłoby się dalej. pięć. Lekarze i naukowcy mówią, że szczepionka jest bezpieczna. Owszem, ale również liczna mniejszość ekspertów wyraża co do niej sceptycyzm. Zresztą, kto powiedział, że większość musi mieć rację oraz że większość ma dobre intencje? Kiedyś eksperci zaprzeczali, jakoby palenie papierosów powodowało raka. Lekarze przeprowadzali też eksperymenty pseudomedyczne w obozach zagłady. To, że ktoś jest specjalistą, to jedno, ale też mamy własny rozum i nie powinno się z niego zrezygnować. sześć. Szczepionka nie wstrzymuje transmisji wirusa. Tak, nie wstrzymuje, ale przyznają to sami producenci szczepionek. Dlatego po szczepieniu nadal trzeba będzie między innymi nosić maski. Wstrzymuje jedynie możliwość zachorowania na chorobę COVID dziewiętnaście. siedem. Szczepienia na COVID pomogą zwalczyć pandemię. Nawet jeśli ktoś jest spoza grupy ryzyka, to szczepiąc się można uniemożliwić transmisję wirusa, tak aby on w końcu zanikł. Niestety można, bo wszak sami producenci nie przyznali, że zapobiega ona dalszej transmisji wirusa, a jedynie zachorowaniom na, chorob- na chorobę COVID dziewiętnaście. Więc to tylko sfera możliwości. osiem. Szczepionka jest nieprzebadana. Oczywiście, że jest przebadana. Przeszła wszystkie fazy testów klinicznych, jak każda inna szczepionka. Pytanie tylko, czy przeszła je dostatecznie dokładnie. dziewięć. Tylko szczepienia pozwolą na skuteczną obronę przed groźnym wirusem, więc nie ma nic lepszego. Poniekąd prawda, tylko szczepienia mogą pozwolić na obronę przed wirusem, bynajmniej z tych rozwiązań, które oficjalnie znamy, który, nie oszukujmy się, jest groźny nie tylko dla starych i schorowanych. Wiemy, że COVID dziewiętnaście może uszkodzić układy wewnętrzne, osłabić na długi czas odporność, a wskaźnik jego hospitalizacji jest bardzo wysoki. dziesięć. Szczepionka zmienia kod genetyczny. Szczepionki R N A i D N A cechują się tym, że zamiast fragmentu wirusa szczepia się fragment materiału genetycznego patogenu, który rozpuszcza się w cytoplazmie. Nie dostaje się jednak do, do wnętrza jądra komórkowego i nie może zmienić D N A. Przynajmniej tyle mówi się oficjalnie. To oczywiście tylko kilka przykładów z obu stron. Nie zachęcam, nie zniechęcam, tylko analizuję fakty i stwierdzam fakt, że prawdopodobnie i tak wszyscy się zaszczepimy. To wszystko, co miałem do powiedzenia.